Powitajmy nowych wykonawców brawami. Mimo wieku, ale też trema jest. Witamy bardzo serdecznie pani kierownik Ania Tchórzewska. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Witamy Państwa, witam Państwa w imieniu grupy rozrywkowej Perły z Lamusa. Proszę Państwa, przedstawimy dzisiaj kolędników. Będą one się składać z trzech części, chociaż będą krótkie. Najpierw będzie refleksyjnie, potem będzie pastuszkowo, a na koniec będzie kolędniczo. Zaczynam kolendą dla nieobecnych.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, Że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze Raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Kiedy zasiądziesz przy stole w ten najpiękniejszy wieczór roku, wieczór narodzin Bożego Syna, kolęd, płatków śniegu, ciepła i spokoju, pomyśl o człowieku, który jest od ciebie na odległość myśli. Odłam dla niego okruszynę opłatka, bo człowiek jest od ciebie na odległość wyciągniętej ręki. Niechaj w ten dzień żaden człowiek nie będzie obcy. Niech nie będzie samotnych. Niech ktoś przypomni sobie kolędę dawno zapomnianą. Niech ktoś komuś przebaczy, ktoś się rozpłacze, ktoś zamknięte drzwi otworzy.
Z kozą, piszczałką i turoniem. Gdy wieje wicher świętokrzyski i ponad strugą i nad błoniem fruwają w mrozie białe listki z kozą, piszczałką i turoniem. Dmie dujawica z gołoborza, na bosych saniach dziesięcina, ryby w kobiałkach, głowa łosza i dzikie ptactwo i zwierzyna. Koło kasztelu droga wiedzie, niżej łuczywo w izbach świeci, pszenicę waży na wieczerze i miód gotuje naród kmieci. Ejże przywiodą ich brzękadła, kiedy w opłotki przybędziemy. I skoki, wigry i szkaradła, i wdzięczne pieśni odprawiemy z kozą, piszczałką i turoniem.
Kozą, piszczałką i turoniem.
Bracia, patrzcie jeno,
Jak niebo goreje,
znak, że coś dziwnego
w Betlejem się dzieje. Rzućmy wody warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem,
do Betlejem. Patrzcie, jak tam gwiazda
światłem swoim miga,
pewno to uczczenia
Pana swego ściga. Krokiem śmiałym i wesołym śpieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem,
przy Betlejem. Wszakże powiedziałem,
że cuda ujrzymy
dziecię Pana światła
w żłobie zobaczymy.
Patrzcie,
Patrzcie, jak biegnie okryte, w żłóbku Panie znakomite, w szopie przy Betlejem, przy Betlejem.
Hej, bracia,
Czy śpicie? Czy wszyscy baczycie?
Dziwnie słychane.
Trwoga dla Boga,
Co się dzieje? Jasność w nocy, choć nie dnieje.
Trwoga dla Boga,
Co się dzieje? Od strachu serce truchleje. Pastuszkowie, jeżeli Boga w sercu macie, to nam czym prędzej mówcie, wytłumaczcie, co znaczą te bramy nieba otworzone, co znaczą te w górze wojska niezliczone. Czy to już koniec świata? Głoszą niebios duchy?
Głupie dziewuchy!
Tak, dziewuchy głupie, widzisz, jaki ci mądry? U Zośki w chałupie siedziały my se razem, zwijały przędziwa. Jak za oknem coś nie wrzaśnie, jakieś to nowe dziwa. I tak się jasno zrobiło, jakby się 100 wsi paliło.
Zaraz jedna za piec, pik, za nią druga pod stół, myk, i trzecia pod łóżko, haj, i czwarta na ziemię, haj!
Serce wali jak młotek. Cisza, jakby makiem zasiał. Czekamy, co będzie dalej.
Do
Szopy, hej pasterze, Do
Razem prosimy.
A wreszcie ja krzykłam potem: ha! Nie słyszycie? Banda gra! To mysie i ośmieliły, z kryjówek powyłaziły, no i radzić zaczynamy.
Babska rada, gęsie głosy, rozum krótki, długie włosy.
Ej, nie zaczynaj z babami, jeśli nie chcesz to oberwać. A wy, małe tłomie, gadajcie, co to za dziwy?
Hej, dziewuchy, dziewuchy, nic się nie strachajcie. Niech minie od was trwoga, posłowie przyszli od Boga. Aniele grają i śpiewają, chwałę Panu ogłaszają na niebiosach, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
A więc się już nie lękajmy, jeno wszyscy razem chwałę Panu Bogu dajmy.